Spójrzmy na podpunkt A. Tu mamy logarytm przy podstawie jedna druga z jednej drugiej, czyli ponieważ tutaj w podstawie mamy jedną drugą, tu też mamy jedną drugą, możemy zapisać, że jest ona podniesiona do potęgi pierwszej, to korzystamy z takiego wzoru, że wówczas naszym rozwiązaniem będzie x, czyli to, co mamy w wykładniku. Czyli ponieważ tu w wykładniku mamy jedynkę, możemy tą jedynkę zapisać. Następnie tu mamy także logarytm, przepiszmy. I teraz dwa możemy zapisać, że to będzie jedna druga do potęgi minus pierwszej. Bo jeżeli chcemy się pozbyć minusa z wykładnika, to wówczas byśmy musieli odwrócić to, co mamy w podstawie, czyli zamiast jednej drugiej zapisać dwie pierwsze, czyli dwa, no i mam wówczas dwa do pierwszej, czyli nadal dwójkę. A dzięki temu zauważcie, że tu mamy jedną drugą, tu również, czyli otrzymamy minus jeden, czyli mam tak jeden dodać minus jeden, czyli jeden odjąć jeden, a więc pojawi się zero. Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj, jeżeli chodzi o ten pierwszy logarytm, no to jak to możemy sobie zapisać? Mamy logarytm przy podstawie jedna trzecia i tu też chcemy, żeby pojawiła się jedna trzecia. No to jak z dziewiątki dojść do jednej trzeciej? No ta dziewiątka jest podniesiona do potęgi pierwszej. Czyli przede wszystkim my chcemy mieć nie dziewięć, czyli dziewięć pierwszych, tylko jedną dziewiątą. No to jeżeli mamy mieć jedną dziewiątą, to tutaj ona musi być podniesiona do minus pierwszej. Nas interesuje nie jedna dziewiąta, a jedna trzecia. Czyli mam tak, jedną trzecią do kwadratu, no bo jedna trzecia do kwadratu to jedna dziewiąta, która będzie jeszcze podniesiona oczywiście do minus pierwszej, czyli mamy jedną trzecią do potęgi dwa razy minus jeden, czyli do potęgi minus drugiej. Czyli jeżeli to zapiszemy w takiej postaci, no to jedna trzecia do minus drugiej to będzie nadal dziewiątka. Ale zauważcie, że ponieważ tutaj mamy takie same te liczby, no to w odpowiedzi otrzymamy minus dwa. Łatwiej to będzie policzyć. Tak samo tutaj mamy logarytm przy podstawie jedną trzecią, no i teraz mamy dwadzieścia siedem, czyli możemy zapisać, że jedna trzecia do minus trzeciej to będzie dwadzieścia siedem, no bo mamy minus tutaj w wykładniku, czyli żeby się go pozbyć, odwracamy ten ułamek i będziemy mieli trzy pierwsze, czyli trzy, a trzy już wówczas do trzeciej to dwadzieścia siedem. Czyli mamy tak, minus dwa dodać minus trzy Czyli minus dwa odjąć trzy, a więc minus pięć. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj mamy tak, logarytm przy podstawie jedna druga z jednej drugiej do kwadratu, no bo to będzie jedna czwarta. Odjąć logarytm przy podstawie dwa z dwóch, no do której potęgi. Ponieważ tutaj mamy pierwiastek, to mieliśmy taki wzór, żeby nie zapisywać symbolu pierwiastka. Czyli tutaj to będzie pierwiastek drugiego stopnia. Dwójka jest podniesiona do jednej drugiej, czyli możemy zapisać, yy, dwójka jest podniesiona do pierwszej potęgi oczywiście, czyli możemy zapisać, że tutaj otrzymamy dwa do jednej drugiej. No i teraz tu mamy jedną drugą, tu mamy jedną drugą, czyli otrzymamy dwa, odjąć. Tu mamy dwójkę, tu mamy dwójkę, czyli otrzymamy jedną drugą, dwa odjąć jedna druga, to jedna cała i jedna druga. Podpunkt kolejny. Tu mamy tak trójkę, czyli logarytm przy podstawie trzy z trzech, no do której potęgi. Tu mamy jedynkę, tu mamy dwójkę, czyli trzy do jednej drugiej. Odjąć logarytm przy podstawie jedna trzecia. No i teraz co możemy tutaj zrobić? Jeżeli chodzi o ten pierwiastek, to jeżeli nie chcemy zapisywać symbolu pierwiastka, to zapiszmy, że mamy trzy do jednej trzeciej. Ale my nie chcemy trójki, a chcemy jedną trzecią, czyli trójka to są trzy pierwsze. Zatem my byśmy chcieli odwrócić to, co mamy tutaj w podstawie, czyli dopiszemy minus do wykładnika. Czyli możemy zapisać, że tutaj mamy jedną trzecią do minus jednej trzeciej. Wówczas tu nam się pojawi jedna druga, odjąć minus jedna trzecia, czyli jedna druga, dodać jedna trzecia, no i wspólny mianownik to będzie szóstka, czyli sześć na dwa to trzy, trzy razy jeden to trzy, tu mamy dwójkę, czyli otrzymamy pięć szóstych. Spójrzmy na podpunkt E. Tutaj możemy także wykorzystać ten sposób, który wykorzystaliśmy w poprzednich podpunktach, ale wówczas jeżeli chcemy sobie zapisać dwójkę przy użyciu czwórki, no to trzeba byłoby zapisać, że tutaj będziemy mieli pierwiastek z czterech, a pierwiastek z czterech to będzie dwa. No i dalej zapisać, że to będzie logarytm przy podstawie cztery z czterech do jednej drugiej. No i wówczas z tego logarytmu faktycznie otrzymamy jedną drugą. Natomiast w takich bardziej skomplikowanych logarytmach, jeżeli macie problem, żeby to w ten sposób zapisywać, pamiętajcie o tym, że zawsze możecie to sobie policzyć w ten sposób. Czyli cztery do x równa się dwa, Czwórka to będzie dwa do kwadratu i do potęgi x. Tu dwójka jest do pierwszej. dwa razy x to będzie dwa x. No i mamy takie same podstawy, czyli przyrównajmy wykładniki, czyli dwa x równa się jeden. Obie strony dzielimy przez dwa, czyli x to będzie jedna druga. I także to samo nam się tutaj oczywiście pojawi. No i w ten sposób może policzmy także ten logarytm, czyli mamy jedna czwarta z jednej ósmej równa się x, czyli jedna czwarta do potęgi x równa się jednej ósmej. Jedną czwartą można zamienić na jedną drugą, no bo to będzie jedna druga do kwadratu, to będzie jedna czwarta i jeszcze do potęgi x, a tu mamy jedną drugą do potęgi trzeciej, bo to będzie jedna ósma. Zatem po lewej stronie mamy jedną drugą do potęgi dwa x, a po prawej jedną drugą do potęgi trzeciej. Mamy takie same podstawy, czyli dwa x równa się trzy. Obie strony dzielimy przez dwa, czyli x to trzy drugie. No i zapiszmy sobie, że z tego otrzymamy trzy drugie, czyli mamy jedną drugą plus trzy drugie, czyli cztery drugie, a więc dwa. Spójrzmy na podpunkt F. Tutaj zauważcie, że gdy naszą liczbą logarytmowaną jest sześć pierwiastków z sześciu, to możemy zapisać to w takiej postaci. Tu mamy sześć do potęgi pierwszej, tutaj szóstka też jest podniesiona do potęgi pierwszej i w dodatku mamy pierwiastek stopnia drugiego, czyli mamy sześć do potęgi pierwszej razy sześć do jednej drugiej. Zatem tu nam się pojawiło mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli wykładniki dodamy, czyli mamy sześć do potęgi jedna cała i jedna druga. I tak to możemy zapisać. Mamy tak, logarytm przy podstawie sześć z sześć do jednej całej i jednej drugiej odjąć. A może ten logarytm obliczmy sobie tym drugim sposobem. Z trzydziestu sześciu równa się x, czyli jedna szósta do x równa się trzydzieści sześć. Następnie wszystko zamieniamy sobie na szóstki, czyli jedna szósta do x to będzie sześć do minus x. No bo jeżeli chcemy mieć szóstkę, czyli sześć pierwszych, to znaczy, że odwracamy to, co mamy w podstawie, czyli do wykładnika dostawimy minus. Tu mamy trzydzieści sześć, czyli sześć do kwadratu. Zatem minus x równa się dwa. Obie strony dzielimy przez minus jeden, czyli x wynosi minus dwa. No i tutaj po prostu już z tego logarytmu otrzymamy minus dwójkę, czyli mamy odjąć minus dwa.
Następnie tutaj mamy logarytm przy podstawie sześć z sześciu no do pewnej potęgi, czyli tutaj w rozwiązaniu otrzymamy wykładnik, czyli mamy jeden i jedna druga, minus razy minus da nam plus, czyli otrzymamy trzy całe i jedną drugą.